Andrzej Baruła, dzień dobry, zapraszam na główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Dzień Samorządu Terytorialnego. Odbicie w branży nawozowej. Kosztowny sprint na S17. Dziś obchodzimy Dzień Samorządu Terytorialnego. Podczas wojewódzkich obchodów w Lublinie przypomniano wagę reformy samorządowej i wyróżniono samorządowców, którzy najefektywniej przyczyniają się do podnoszenia jakości życia mieszkańców. Opowie o tym Tomasz Maciuszczak.
27 maja 1990 roku odbyły się pierwsze wolne wybory samorządowe w powojennej Polsce. 9 lat później przeprowadzono reformę samorządów, do dziś uważaną za najbardziej udaną reformę w historii kraju.
Biorąc pod uwagę też reformę systemu edukacji czy służby zdrowia, która cały czas jest reformowana, to rzeczywiście samorząd chyba zrobił najwięcej, zwłaszcza na poziomie gminy. Kiedy mówimy o dokonaniach w zakresie poziomu życia społeczeństwa, to tutaj nie ma żadnych wątpliwości, że rzeczywiście nastąpił przełom.
Jak mówią sami zainteresowani, praca w samorządzie to misja.
To z pewnością wielkie wyróżnienie, wielkie wyzwanie i ogromna odpowiedzialność. Ale siłę czerpiemy z zaufania tych naszych lokalnych wspólnot.
To jest mozolna praca z jednej strony nad dostarczaniem usług o coraz wyższej jakości, a z drugiej nad rozwijaniem miasta czy danej wspólnoty w wymiarze inwestycyjnym.
Niektórzy pracę w samorządzie porównują do prowadzenia gospodarstwa domowego.
W zasadzie robimy prawie to samo, co w domu, tyle że domowników mamy trochę więcej i trochę więcej różnych interesów. Nie zawsze są to spójne interesy, ludzie mają też swoje oczekiwania.
Jak podkreślają samorządowcy, ta praca daje dużą satysfakcję.
To jest fantastyczna rzecz, kiedy można problemy i sprawy społeczne przekuć w rozwiązania, w sukces i w zadowolenie społeczeństwa.
To także praca zespołowa.
Nie wolno zapominać, że to są tylko wójtowie, burmistrzowie i prezydenci miast, ale wszyscy pracownicy, którzy pracują w samorządzie.
Wojewódzkie obchody Dnia Samorządu Terytorialnego były okazją do wyróżnienia blisko 100 samorządowców medalami za długoletnią służbę.
Dzisiaj przed samorządem również szereg zadań i wyzwań. I te wyzwania wymagają szczególnego podejścia, szczególnego zacieśniania właśnie tej wspólnoty. Mowa tutaj chociażby o utrzymaniu odpowiedniego poziomu bezpieczeństwa.
Dzień Samorządu Terytorialnego został ustanowiony przez Sejm w 2000 roku. Tomasz Maciuszczak, Panorama Lubelska.
Rośnie zainteresowanie nawozami z Azotów Puławy, rolnicy składają zamówienia, a spółka odnotowała wzrost dochodów za pierwszy kwartał tego roku. W odbiciu po kryzysie pomogą cła na rosyjskie i białoruskie nawozy, które zaburzały krajowy i unijny rynek. Filip Karman.
Azoty Puławy to jeden z największych w Europie producentów nawozów. Ostatnie lata należały do najtrudniejszych w ponad 70-letniej historii firmy.
Do tej pory było bardzo słabo, tak, jeśli chodzi o wyniki finansowe.
Ze względu na niewielkie zainteresowanie samych rolników polskimi nawozami, widoczne na zdjęciach pełne magazyny w Azotach to z jednej strony wynik początku sezonu, z drugiej trudnej sytuacji rynkowej.
Od początku wojny w zasadzie borykamy się z rosnącym, drastycznie rosnącym importem z Rosji i Białorusi.
Tylko w ubiegłym roku 1,5 miliona ton, a Polska była i jest jednym z głównych odbiorców ciężkiej chemii ze wschodu. Wielu rolników takie nawozy faktycznie kupowało, inni przekonują, że to ryzykowna decyzja.
Minusem może być to, że jedzie z daleka, jest przepakowywany po kilka razy.
To na nas leżał ten ciężar inicjacji, tak, takich działań ochronnych.
Te działania ochronne to wspólna inicjatywa kierownictwa zakładów, polskiego rządu i polskich europosłów. Po krótkiej, bo trwającej mniej niż rok procedurze, najpierw Komisja Europejska, a potem parlament zdecydował o nałożeniu ceł na ciężką chemię ze wschodu.
Będą proporcjonalnie wprowadzane od 1 lipca i zaczyna się to od 13%. Docelowo przez 3 lata sukcesywnie będą okresowo wprowadzone te cła i dojdą do 50%.
I to ma zablokować import i odbudować krajowy rynek.
Towar, produkty będą jechały, nie?
Są jednak obawy rolników, bo tona nawozu rosyjskiego jest tańsza o kilkaset złotych od krajowego odpowiednika.
I jest taka zaburzona, powiedzmy, konkurencyjność, bo my się spodziewamy, no bo jeśli będą wprowadzone cła, to nasz tutaj lokalny rynek też na to zareaguje i ceny nawozów mogą wzrosnąć.
Azoty potwierdzają, nie będzie celowych i nieuzasadnionych podwyżek.
Warunkowane one są sytuacją na rynku i kosztami produkcji, tylko i wyłącznie.
Sama zapowiedź o nałożeniu ceł wywołała pierwsze reakcje rynku. Tylko w pierwszym kwartale tego roku Azoty odnotowały kilkunastoprocentowe wzrosty sprzedaży. Bilans jest na plus o ponad 200 milionów złotych. Filip Karman, Panorama Lubelska.
Ruszyły szkolenia dla samorządowców z zakresu obrony cywilnej. Uczą się, jak zarządzać mieszkańcami w sytuacji kryzysowej. Służby planują montaż syren i głośników alarmowych, przez które w razie potrzeby będzie można nadawać komunikaty i ostrzeżenia. Michał Hetman.
Brak komunikatów głosowych to podstawowy problem w zarządzaniu tłumem w sytuacji kryzysowej. Ludzie po prostu nie wiedzą, co oznaczają sygnały alarmowe.
Przez lata te elementy były Może niezapomniane, nawet powiem bardzo zapomniane. Teraz fajnie, że to się dzieje. Troszeczkę za późno, ale okej, jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy i musimy to realizować.
Nowe syreny w pierwszej kolejności pojawią się na remizach ochotniczej i komendach Państwowej Straży Pożarnej. Odpowiednie reakcje na system wczesnego ostrzegania to pierwszy kluczowy moment w zarządzaniu kryzysowym.
Drugim punktem jest komunikacja, czyli zapasowy system łączności, chociażby na linii Urząd Wojewódzki jako koordynator, Państwowa Straż Pożarna, samorządy i lokalne wydziały bezpieczeństwa i zarządzania kryzysowego. Zapasowe miejsca dowodzenia.
Komunikacja między służbami, administracją rządową i samorządową ma być odporna na cyberataki.
Na ten rok przewidziane jest wyposażenie powiatów w radiotelefony stacjonarne, radiotelefony nasobne. Urząd Wojewódzki ma część sprzętu, część dokupi, zaprogramuje, tak aby to była łączność już przynajmniej z powiatami do końca roku.
Podstawy prawne obrony cywilnej, procedury ewakuacyjne. Chodzi o to, by w sytuacji nagłej zachować potrzebny spokój.
W sytuacjach kryzysowych ludzie reagują bardzo różnie i tutaj mamy bardzo doświadczoną panią psycholog, która powie, podzieli się swoimi spostrzeżeniami, swoją wiedzą z powodzi, gdzie naprawdę były różne sytuacje problematyczne.
Szkolenia dla samorządowców obejmują analizę realnych sytuacji kryzysowych i przeprowadzenie symulacji rozwiązania danego problemu.
Jeżeli spotykamy się ze zdarzeniami o dużym zakresie, no to wtedy spotykamy się z koniecznością właśnie przeprowadzenia ewakuacji, z koniecznością zapewnienia pomocy humanitarnej, szeroko pojętej logistyki w działaniach, które czasami mogą trwać wiele dni, kilka, kilkanaście dni, tak? Więc w zasadzie no, każdy aspekt jest do, tak powiem, przerobienia, poprawienia.
Samorządowcy przyznają, potencjalnych problemów jest więcej.
Na terenie naszego powiatu, na przykład jeśli chodzi o powiat lubartowski, z tego co wiem, mamy jedną albo dwie beczki, które służą do przewozu wody pitnej na przykład, tak? I w przypadku problemu no, z jakością wody, tak, na danym ujęciu czy w danej gminie, no, mamy paraliż, tak, w funkcjonowaniu tak naprawdę gminy czy nawet powiatu.
Szkolenia potrwają do końca czerwca. Są jednym z wielu elementów tworzenia obrony cywilnej i przygotowania społeczeństwa na sytuacje kryzysowe. Michał Hetman, Panorama Lubelska.
Bez taryfy ulgowej dla piratów drogowych ostrzega lubelska policja i publikuje ku przestrodze nagranie grupy Speed. Na S17 skrajnym brakiem odpowiedzialności wykazał się 60-latek, który pędził z prędkością ponad 200 km na godzinę. Będzie go to sporo kosztować.
Zarejestrowaliśmy całe zdarzenie. Kierowca został zatrzymany, okazał się nim 60-latek z Rzeszowa. Jak się okazało, twierdził, że kupił niedawno to nowe auto, a ponieważ się zamyślił, nawet nie zauważył, że tak znacznie przekroczył prędkość. Został ukarany mandatem karnym w kwocie 2,5 tysiąca złotych. Na jego konto wpłynie też 15 punktów karnych. Opublikowaliśmy to Nagranie po to, żeby uświadomić innym kierującym, jak groźne mogą być efekty tej jazdy z taką prędkością. Przypominamy, że jeżeli chodzi o stan bezpieczeństwa na naszych drogach, to główną przyczyną wypadku jest właśnie znaczne przekroczenie prędkości, czy też nieustąpienie pierwszeństwa przejazdu.
To jest główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Spójrzmy, co jeszcze w programie. Lublin miastem poezji. Pies robot na Politechnice Lubelskiej. O bezpieczeństwie energetycznym, wykorzystaniu nowych technologii i oddziaływaniu infrastruktury elektroenergetycznej na środowisko rozmawiali dziś w Lublinie naukowcy i eksperci z tej branży. Konferencję zorganizował Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej.
To okazja do wymiany wiedzy i doświadczeń praktyków i naukowców.
Będziemy zastanawiali się nad tym, jak cały proces dystrybucji, sieci dystrybucji, organizacja dostaw energii wpływa na środowisko i jak nowe technologie, które są wykorzystywane w tym celu, mogą poprawiać albo wspierać człowieka w ograniczeniu tego negatywnego wpływu dystrybucji na środowisko, bo wiemy, że też taki występuje.
Choć infrastruktura energetyczna może też służyć środowisku.
Słupy elektryczne niskiego, czasami średniego napięcia to jest miejsce, gdzie zakładają gniazda bociany białe.
Taka infrastruktura tworzy różnorodność biologiczną w krajobrazie rolniczym.
Jak sobie wyobrazimy duże słupy wysokiego napięcia, to czasami wokół tych słupów pojawiają się krzewy, czasami jakaś roślinność ruderalna, a to daje szansę na to, że właśnie dzikie gatunki na czele z ptakami mogą tam funkcjonować.
Eksperci rozmawiali też o wykorzystaniu sztucznej inteligencji i nie chodzi tu tylko o pomoc w obsłudze klienta.
Ważniejsze rzeczy to jest na przykład dystrybucja i bilansowanie tej energii. Dzisiaj mamy dużo źródeł odnawialnych, które pracują na przykład dzień przy słońcu, wieczorem nie, a nam trzeba tej energii. Więc co zastosować wtedy? Być może będą to baterie, być może inne rzeczy.
Na owocną współpracę z naukowcami liczy zajmująca się dostarczaniem energii spółka PGE Dystrybucja, która jest w trakcie modernizacji sieci.
Potrzebujemy inwestycji także w sieci przesyłowe, jak również w sieć informatyczną. Dzięki temu będziemy mogli przyjmować ten prąd z odnawialnych źródeł energii i dzięki temu ten prąd będzie tańszy.
Dzisiejsza konferencja była pierwszym efektem nawiązanej niedawno współpracy między UMCS i PGE Dystrybucja.
A na Uniwersytecie Medycznym w Lublinie odbyła się kolejna promocja doktorów i doktorów habilitowanych. Kilkadziesiąt osób dołączyło tym samym do grona samodzielnych pracowników naukowych i wykładowców akademickich. O ich osiągnięciach i potencjale naukowym uczelni Aleksander Brudziński.
Mieli wychowawców i mentorów, którzy czuwali nad jakością prowadzonych badań. W zamian Uniwersytet Medyczny w Lublinie zyskuje na prestiżu, a niebawem wyniki prac naukowców mogą być publikowane. Dr Michał Woś to jedna z 58 osób, które otrzymały promocję. Wykorzystał sztuczną inteligencję, by pomóc lekarzom rodzinnym.
Mój system właśnie opracowany za pomocą tutaj metod uczenia maszynowego oraz uczenia głębokiego podpowiadał lekarzowi rodzinnemu na podstawie badań takich jak cholesterol, cukier oraz inne, po prostu predykcje, czy pacjenta trzeba wysłać do lekarza specjalisty.
Niektórzy zostali docenieni za kontynuację naukowej ścieżki. Prodziekan Wydziału Dentystycznego przez ostatnie lata, współpracując z kilkoma uczelniami w Polsce, badała strukturę zębów.
Jest to taki, można powiedzieć, wstęp badań, które chciałabym rozwijać. Wstęp do badań nad biomateriałami, czyli materiałami, które możemy wykorzystać później w odbudowie zębów.
Dla każdej uczelni wyższej kluczem do rozwoju są właśnie badania naukowe. Obecnie Uniwersytet Medyczny stawia na robotyzację, badania kliniczne, genetykę i biologię molekularną.
W dzisiejszej rzeczywistości nie wszyscy chcą tak intensywnie się kształcić, natomiast my liczymy na to, że i nasza uczelnia, i to, co koleżanki i koledzy dalej będą robić, będzie gwarantem rozwoju i nie tylko intelektualnego, ale uzupełnienia tej wiedzy, którą będą mogli przekazać innym.
Środowisko akademickie za ważne uznało także pracę nad edukacją medyczną.
Jest to dość nowa ścieżka, jeśli chodzi o rozwój naukowy i wprowadzanie rozwiązań do studiów zarówno medycznych, jak i nauk o zdrowiu. Zajęcie się tym nie tylko jak uczyć, ale w jakiś sposób też od studentów otrzymać informacje na temat tego procesu.
To druga uroczystość w tym miesiącu. Wcześniej odbyła się promocja przedstawicieli nauk medycznych, farmaceutycznych i nauk o zdrowiu. Aleksander Brudziński, Panorama Lubelska.
Od ponad 20 lat jest oknem na Europę. W programie Erasmus+ regularnie uczestniczą uczelnie i szkoły ponadpodstawowe z Lublina. Wbrew powszechnej opinii nie jest to tylko wymiana studentów i uczniów.
W Lubelskiej Akademii WSEI trwa tydzień Erasmusa. To okazja do wymiany wiedzy, doświadczeń i dobrych praktyk w zakresie edukacji, integracji społecznej i innowacji, a dla zainteresowanych studentów szansa, by dowiedzieć się więcej o możliwości zagranicznych wyjazdów.
Chcę poszerzyć swoje kompetencje i być bardziej konkurencyjnym na rynku zawodowym, przez to, że Erasmus moim zdaniem jest świetną okazją na pokazanie się i skorzystanie z takiej możliwości studyjnej.
Na innych uczelniach są inni wykładowcy, więc mają jakieś inne podejście do kształtowania, więc to jest pierwsza taka przyczyna. No i po drugie, moim zdaniem, to jest bardzo fajna, bardzo fajna możliwość do zapoznania nowych ludzi, także do zwiedzania innych krajów.
Na lubelskiej uczelni z projektu Erasmus skorzystało do tej pory kilkaset osób. To nie tylko studenci.
Nam się Erasmus kojarzy z wymianą studentów, natomiast trzeba pamiętać, że to wiele możliwości.
Bo Erasmus to także oferta dla pracowników uczelni.
Projekty wspierające funkcjonowanie różnych grup specjalistów, nauczycieli, psychologów, pedagogów. To są też wymiany nauczycieli akademickich, badaczy, którzy mają możliwość rozpocząć i kontynuować współpracę z innymi specjalistami swojej dyscypliny w całej Europie.
W wymianach uczestniczą także szkoły ponadpodstawowe. W tym roku uczniowie zespołu szkół nr 5 w Lublinie wzięli udział w wyjazdach do Portugalii i Grecji. W programie były m.in. dwutygodniowe staże zawodowe.
Nauczyliśmy się wielu rzeczy pod względem naszego zawodu, jak i również rozwinęliśmy swoje umiejętności społeczne, także zdecydowanie było warto.
Mieliśmy też zwiedzanie miejsc i w ogóle bardzo piękne miejsce, więc dużo takich doświadczeń fajnych.
W wyjazdach wzięło udział 60 uczniów.
To są młodzi ludzie, którzy przede wszystkim pogłębili swoje umiejętności językowe, ale też nabyli pewności siebie. To byli młodzi ludzie, którzy po raz pierwszy, niektórzy lecieli samolotem, którzy po raz pierwszy mieli taką długą rozłąkę z domem rodzinnym.
Od 2014 roku wymiany zagraniczne w Polsce nadzoruje Narodowa Agencja Erasmus+. Chętnych do takich wyjazdów nie brakuje.
Tak naprawdę chyba nie musimy już zachęcać, bo program Erasmus Plus i realizacja projektów w ramach tego programu cieszy się bardzo dużą popularnością w Polsce. Jesteśmy jedną z czołowych agencji narodowych w Unii Europejskiej.
Tylko w tym roku z całej Polski wpłynęło blisko 1300 wniosków o udział w realizowanych przez agencję projektach.
A już w najbliższy czwartek Lublin stanie się liryczną stolicą Polski. Wszystko za sprawą festiwalu Miasto Poezji. Wiersze będzie można zobaczyć na przykład na ścianach, przepisać je czy wysłać znajomym. W programie są również spotkania z poetami i historia lubelskiej literatury.
Tegoroczna edycja festiwalu skupia się wokół postaci Hanny Krall.
Rada Miasta Lublin przyznała tytuł honorowej obywatelki naszego miasta właśnie Hannie Krall i to, drodzy Państwo, będzie częścią tych wielkich i fantastycznych wydarzeń w ramach Miasta Poezji.
Honorowe obywatelstwo przyznano m.in. za reportaż Wyjątkowo długa linia. To jego specjalne wydanie.
Będzie 300 egzemplarzy Tego właśnie reportażu, który właśnie specjalnie na tą wyjątkową okazję został przez nas wydany. Nadmienię, że na tylnej stronie okładki jest fotografia kamienicy, przy której się dzisiaj znajdujemy.
Chodzi o kamienicę przy ulicy Złotej 2, w której mieszkała Franciszka Arnsteinowa, a jej przyjacielem był Józef Czechowicz.
To właśnie w książce Wyjątkowa długa linia Hanna Krall opowiada historię przyjaźni Franciszki Arnsteinowej i Józefa Czechowicza. Stąd wybór właśnie tego miejsca na położenie tutaj wiele lat temu, w 2008 roku, tego kamienia węgielnego pod miasto poezji.
Nie zabraknie spotkań z poetami, warsztatów, prelekcji oraz działań w przestrzeni miejskiej.
Miasto Poezji to moment, w którym my wchodzimy w tkankę miasta, dlatego też pojawiają się wiersze, pojawiają się skrzynki z wierszami, pojawiają się elementy związane takie jak scenografia festiwalowa w postaci trolejbusu poezji.
Tak, takim miejscem szczególnym sercem festiwalu właśnie będzie Plac Czechowicza, gdzie będzie się duża część wydarzeń odbywała, chociażby spotkania z poetami, czas na poezję, różnego rodzaju warsztaty, pikniki i również instalacja Zegar, która znajdzie się w trolejbusie poezji.
Miasto Poezji rozpocznie się już w czwartek i potrwa do niedzieli włącznie.
To na koniec ciekawostka. Ma cztery łapy, można go pogłaskać, a on może zareagować jak prawdziwy pies. A jest jedynie jego cybernetyczną kopią wyposażoną w sztuczną inteligencję. Taki robot pojawił się na Politechnice Lubelskiej, a zapoznał się z nim Marcin Otto.
To, co było kiedyś wymysłem scenarzystów filmów z lat 70., 80., a nawet 90., dzisiaj staje się rzeczywistością. Politechnika ma swojego psa robota. Wygląda właśnie w ten sposób. Jak widać, jest bardzo grzeczny. Mam nadzieję, że mnie nie pogryzie. Jak widać, ten pies tendencji do gryzienia ani warczenia nie ma. Studenci bezpiecznie go omijają, a on może być bez smyczy. Na pierwszy rzut oka robot wygląda jak droga zabawka dla dużego dziecka, jednak to mylne spostrzeżenie. Robot posłuży do nauki.
Uczymy autonomii pojazdu, to jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach. Uczymy też algorytmów sztucznej inteligencji i algorytmów do właśnie w urządzeniach, które są autonomiczne. No i możemy testować różne urządzenia, które studenci sobie wymyślą dowolnie od GPS-u po najróżniejsze urządzenia, które mogą pomóc w ratownictwie i wielu innych służbach.
No dobrze, ale co ten robot właściwie potrafi?
Na przykład w miejscach, gdzie człowiek nie może wejść, na przykład zepsuje się jakieś urządzenie w miejscu, gdzie jest na przykład promieniowanie bądź gaz, który jest zabójczy dla człowieka, wykona naprawę i wróci do nas.
Robot jest kontrolowany przez sztuczną inteligencję, która odtwarza jego motorykę podobną do prawdziwego zwierzęcia, co może być elementem badań studentów. Zdaniem naukowców z Politechniki Lubelskiej na podstawie zakupionego urządzenia studenci i ich wykładowcy sami mogą spróbować sił w skonstruowaniu podobnego robota.
Dzisiejsza wiedza, którą dzielą się wszyscy na świecie, jest, no myślę, że na takim poziomie, że jesteśmy w stanie to zrobić. To tylko chodzi o czas i pieniądze. Czy to się opłaca?
Już niedługo Politechnika Lubelska ma ogłosić konkurs na imię dla swojego nowego cybernetycznego pupila. Sam pies robot ma pełne ręce, a właściwie mechaniczne łapy roboty. Już niedługo ruszy na konferencję naukową, gdzie będzie elementem badań.
No może i ładne, ale jak mu spojrzeć w oczy czy pogłaskać? To wszystko teraz. Zapraszam jeszcze na gościa Panoramy. O 21:15 rozmowa z profesor Katarzyną Kuć-Czajkowską z UMC. Za podsumowanie dnia w serwisie o 21:30. Czekam na Państwa. Do zobaczenia.